Na placu Pielgrzymkowym w Trzebnicy odbyła się 42. edycja Święta Sadów. Program był obfity, wypełniony w różnego rodzaju wydarzenia. Można było tutaj spotkać wystawców z całej gminy Trzebnica, którzy przyjechali tutaj, aby zaprezentować swoje specjały. Można było tutaj spróbować różnego rodzaju dania, zakupić jabłka, śliwki, miody z własnych pasiek. Nie zabrakło także występów lokalnych artystów oraz specjalnie zaproszonych gości.
Drugie Trzebnickie Święto Sadów uważamy za otwarte. Dziękuję.
Jest to święto naszych ogrodników, bo jak Państwo wiecie, Trzebnica słynie z jabłek. I dzisiaj wszystkie osoby, które przyjeżdżają do Trzebnicy, a przyjeżdżają z całego Dolnego Śląska, mogą się zaopatrzyć na zimę już w nasze wspaniałe jabłka. Ogromnie się cieszę, a moc atrakcji, dużo zespołów, zarówno naszych trzebnickich, jak i też przyjezdnych.
Impreza była dwudniowa i mimo niesprzyjających warunków pogodowych zgromadziła mnóstwo uczestników. Jej organizatorem jest gmina Trzebnica na czele z burmistrzem gminy Markiem Długozimą, przy wsparciu licznego grona sponsorów. W ramach tego wydarzenia na terenie placu pielgrzymkowego pojawiło się wiele kramików, które zostały wypełnione specjałami oraz owocami i warzywami z własnych upraw.
Jesteśmy kołem gospodyń wiejskich w Szytkowicach. Jesteśmy tutaj na Święcie Sadów co roku, zawsze. Mamy swoje specjały, tylko swoje, w które składamy bardzo dużo serca. Mamy piękny swojski smalczyk, swojskie ogórki małosolne, mamy masełko ziołowe, przepyszny pasztet z królika. Jest to nasz naprawdę mocny atut.
Co pani tutaj ma fajnego?
Wszystko, szydełkowe roboty. Są aniołki, są teraz na Mikołaja, nie bałwanki. No i takie choinki. No koszyk mi został jeszcze z Wielkanocy, no to
Jest pani miejscowa czy z okolic?
miejscowa.
Czyli z Trzebnicy?
Trzebnicy, tak.
Ale jest bardzo fajnie.
Ale widzę, że już zdążyliście zrobić zakupy.
Tak. <laughs> Co roku kupujemy to samo. Jabłuszka zawsze są przepyszne. My z miejscowi akurat.
Czyli tak co roku jesteście tutaj?
Co roku jak tylko jest, to jesteśmy oczywiście.
Przyszedłem tutaj dopiero przed chwilą, więc jestem mało w stanie powiedzieć na ten moment, ale mam pozytywne wrażenia pierwsze, a te są najważniejsze.
Jest pan miejscowy czy z okolic?
Ani jedno, ani drugie. Jestem z Kędzierzyna Koźla.
Jabłuszka bardzo dobre, trzebnickie, to dlatego w smaku słodko-kruche, to najważniejsze. Ja tu mam twarde i kwaśne. Mąż lubi słodkie.
Piękne zdarzenie, jak co roku. Trzebnica kojarzy się z pięknymi sadami na wzgórzach trzebnickich. Wiosną wygląda to jeszcze ładniej, stąd dziś tradycyjnie, jak co roku, spotykamy się na święcie sadów.
Na święcie sadów byli również goście z zagranicy. Wśród nich delegacja z zaprzyjaźnionego miasta Abana, leżącego w sąsiedztwie Santiago de Compostela, słynnego miasta, do którego drogą świętego Jakuba zmierzają pielgrzymi z całego świata, jak również goście z partnerskiego miasta Kitzingen z Niemiec, którzy również mieli swoje stoisko, gdzie można było spróbować wina i dowiedzieć się więcej o tym mieście.
Wir sind hier zum zweiten Mal. Wir waren das erste Mal im Juni hier.
Mamy takie szczęście, że jesteśmy tutaj już po raz drugi. Byliśmy już w Trzebnicy w czerwcu na Święcie Rodziny i dostałyśmy zaproszenie, żeby przyjechać tutaj jeszcze raz we wrześniu na Święto Sadów. Wszyscy są dla nas bardzo mili, cieszymy się bardzo, że przy okazji możemy porozmawiać z ludźmi i przedstawić nasze miasto.
W ramach 42. edycji Święta Sadów w Trzebnicy brązowym medalem zasłużony kulturze Gloria Artis został uhonorowany Zbigniew Lubicz-Miszewski, prezes Towarzystwa Miłośników Ziemi Trzebnickiej.
Dużo projektów wykonałem w Trzebnicy, pomniki, tablice, płaskorzeźby, statuetki razem z żoną. No jestem zaskoczony, bo nie spodziewałem się. Uważam, że wiele osób innych bardziej się należy, ale cieszę się, że mnie docenili za działalność na rzecz małej ojczyzny.
W programie było także wręczenie nagród w konkursie Wariacja smakowe na temat jabłka.
Trzeba było wykonać potrawę, w której głównym produktem będzie jabłko. Lubię piec bezy i u nas w domu to jest główny deser, dlatego się tym chciałam podzielić.
Wyjątkowo postanowiłam pokazać, że jabłko nie tylko na słodko, nawet rawno. Zrobiłam filet z kaczki i jabłko w 5 różnych konsystencjach i odsłonach.
Organizatorzy zadbali także o najmłodszych. Dla nich było przygotowane wesołe miasteczko z licznymi atrakcjami. Obchody były huczne. W sobotę na scenie wystąpili m.in. Dorota Osińska i zespół Łzy, a w niedzielę zespół Blue Many i zespół I'm Funky Team.
Tak naprawdę jesteśmy zespołem, który pochodzi z Trzebnicy. Większość członków zespołu jest z Trzebnicy. Zagraliśmy swoje nowe utwory, które wydaliśmy właśnie w nowym albumie Rewolucja. Dziś premierowo Trzebniczanie mogli usłyszeć i podzielić się z nami opinią. Była bardzo, bardzo miła.
Wśród zaproszonych wokalistów był także Mezo, a gwiazdą wieczoru była Roxana Węgiel.
Życie to taka gra, którą wszyscy gramy.
Echo24, Nina Jewtuszenko.